Gościa Paweł Poncyljusz, poseł na Sejm, Koalicja Obywatelska. Witam pana posła, witam państwa.
Dzień dobry panu, witam państwa również.
Panie pośle, trwa spotkanie z inicjatywy prezydenta Stanów Zjednoczonych. Telekonferencja, bierze w niej udział prezydent Andrzej Duda, dodatkowo przywódca Francji, Niemiec, Wielkiej Brytanii, Kanady, Rumunii, Włoch. Do tego wszystkiego sekretarz generalny NATO, przewodnicząca Komisji Europejskiej. Sytuacja jest już na tyle poważna?
Niestety mam słabe łączenie.
No to jeszcze raz. O 17:00 prezydent Joe Biden zwołał wideokonferencję. Bierze w niej udział m.in. prezydent Duda. Do tego wszystkiego przedstawiciele takich państw jak Włochy, Kanada, Niemcy, Francja, Rumunia, przedstawiciele Unii Europejskiej, sekretarz generalny NATO. Czy sytuacja jest już na tyle poważna, że coś się rzeczywiście szykuje i dzieje? Panie pośle, widzieć to ja pana widzę, ale nie słyszę. Tak to, proszę państwa, jest. A więc między innymi bazując na tym, co powiedziałem w formie pytania, co prawda konstruując tę swoją wypowiedź, fakt jest faktem, że o godzinie 17 takowe spotkanie zostało zwołane w formie wideokonferencji. Do tego wszystkiego dziś między innymi ambasador Holandii i przedstawiciele holenderskiego MSZ-u, czyli niderlandzkiego, nawołują swoich obywateli do tego, aby opuścili teren Ukrainy. Z podobnym apelem wczoraj zwrócił się do Amerykanów prezydent Stanów Zjednoczonych, mówiąc, że później może być już za późno. Paweł Poncyljusz, czy teraz się słyszymy?
Tak, słyszymy się, przepraszam, jestem w górach i niestety zaczyna padać śnieg.
Nie, spokojnie, ja rozumiem, to no, tak to bywa, to są problemy techniczne.
Znowu. Przepraszam.
Myśli pan, że sytuacja dojrzała już do tego momentu, że stała się niezwykle poważna?
Znaczy myślę, że ona jest poważna od dłuższego czasu. To nie jest jakieś novum. No to, że lądują amerykańscy żołnierze w Polsce, to był taki, między innymi w Polsce, bo nie tylko, ale w krajach flanki wschodniej, no to oznacza, że Amerykanie uznają tę sytuację za poważną i też chyba nie chcą stracić żadnego momentu, żadnego gestu, który no, ma dać jasny sygnał stronie rosyjskiej, że nie będzie żartów, że to nie jest tak, że NATO ograniczy się, czy politycy NATO ograniczą się tylko do środków dyplomatycznych. No bo myślę, że każdy z tych przywódców potem mógłby sobie pluć w brodę, jeżeli by dzisiaj zbyt miękko reagował na postępowanie Rosjan, a za jakiś czas miałoby dojść do takiego konfliktu czysto kinetycznego, czyli po prostu do wojny. Więc myślę, że to jest powód, dla którego przywódcy państw NATO w tej chwili jasno pewnymi gestami sygnalizują, że to nie przelewki, to nie żarty i że oni to traktują bardzo poważnie i nie będą bezczynnie patrzeć na to, co Rosja robi.
No ale przywoływany przeze mnie chociażby prezydent Biden, o ile rzeczywiście mówi, że stanowczo da odpór, załóżmy, Federacji Rosyjskiej i wojskom tegoż państwa, o tyle również stanowczo nawołuje swoich obywateli przebywających na terytorium Ukrainy do opuszczenia tego kraju, ale jednocześnie stanowczo mówi, że na pewno wojska amerykańskie tam nie wejdą.
Rozumiem. No nie, nie mówimy dzisiaj o amerykańskich wojskach, które wejdą na Ukrainę, bo sam pan wie, że to jest bardzo skomplikowane, nawet choćby pod względem prawa międzynarodowego, wejście na teren kolejnego kraju. Po drugie, no zawsze w tego typu konfliktach w dzisiejszych czasach trzeba wiedzieć, czym to się zakończy. Bo to, że zareagujemy tak entuzjastycznie, emocjonalnie na wojnę między Ukrainą a Rosją, gdyby już do niej doszło na takim poziomie właśnie wojny zbrojnej, no to jest pytanie, jeżeli siły NATO mają tam wejść, to pod jakimi warunkami mają wyjść. No i tego też doświadczenie Afganistanu pokazuje, że można bardzo szybko wysłać wojsko, natomiast potem jest problem z jego wycofywaniem, albo jego wycofanie no, nie wygląda najlepiej.
Ale myśli pan, że to rzeczywiście jest kwestia wejścia i wyjścia, czy bardziej kwestią jest to, co mówi sam Władimir Putin, prezydent Rosji, że w ewentualnym konflikcie czy starciu rosyjsko-natowskim nie będzie wygranych i przegranych?
Takiego. No, wie pan, no w jakim stopniu na pewno będą ci wygrani i przegrani, tylko no znowu Afganistan i Irak pokazują, że takie interwencje międzynarodowe no, mają swoje wady. To znaczy, no nawet jeśli powiedzmy żołnierze Stanów Zjednoczonych, Polski czy Kanady będą w ten konflikt angażować się bezpośrednio zbrojnie, to potem się okaże, że są kraje, które dają mandat swoim wojskom bardziej w kategoriach misji stabilizującej i nie będą chcieli się angażować w jakiekolwiek działania wojenne, militarne i tego typu, ale no z ostrą bronią, ze strzelaniem do przeciwnika. To jest doświadczenie z Afganistanu, że to nie za dobrze działa, że różne państwa udzielają różnego mandatu swoim żołnierzom i potem jest taka różnica, że niektórzy żołnierze siedzą w bazach i przyglądają się temu, co robili talibowie, jak na przykład przebiegał przemyt narkotyków, a inne państwa kierowały żołnierzy do bezpośredniej walki i jakby ci żołnierze ginęli tak, w konflikcie z talibami. No,
Według pana dojdzie do inwazji rosyjskiej na Ukrainę?
moim zdaniem nie. Tak mówią, ja też słucham ekspertów. Eksperci mówią, że to się nie powinno zdarzyć, że tak naprawdę Putin już osiągnął pewne cele. Tym celem jest to, że zaczął być traktowany na poważnie przez przywódców państw zachodnich, czy państw Zachodu. I z drugiej strony, że jego celem jest po prostu odtwarzanie Związku Radzieckiego, czyli tak naprawdę odbudowanie strefy wpływów w państwach, które kiedyś tworzyły.
No jasne, ale bez Ukrainy nie uda się odtworzyć Związku Socjalistycznych Republik Radzieckich.
Ale dzisiaj myślę, że Putin ma świadomość, że takie fizyczne funkcjonowanie, okupowanie tych wszystkich terenów jest bardzo trudne. Znaczy to po pierwsze nawet okupacja Krymu pokazuje, jak dużo Rosja wydała na to pieniędzy, a mówimy o dużo większej skali w tej chwili. Wiemy dobrze, że Ukraińcy przy okazji Mariupolu i to wtedy, kiedy ta armia była w rozsypce, potrafili się postawić Rosjanom i Rosjanie tam ponieśli bardzo bolesne straty w batalionowych grupach bojowych i to specnazu, gdzie po prostu dwie batalionowe grupy bojowe nie dały rady jednemu miastu i okolicy. Więc to oznacza, że wejście takie fizyczne na teren Ukrainy będzie dla Rosjan potężnym obciążeniem logistycznym, finansowym. Już nie mówię o sankcjach, o wymiarze takiej relacji handlu międzynarodowym, bo przecież też się zapowiada odcięcie ich od systemów rozliczeń, które są stosowane na całym świecie. Także to jest dużo więcej niż tylko kwestia wjechania czołgami, zajęcia przysłowiowego Mariupola, czy nawet Kijowa, czy Odessy. To jest kwestia potem utrzymywania sił.
No, Pentagon szacuje, że 2 doby są potrzebne czołgom rosyjskim na to, żeby wjechać do Kijowa.
No ale to zawsze jest problem.
2 doby.
Tak, znaczy to nie mam wątpliwości przy takiej koncentracji ponad 100 tysięcy żołnierzy na granicy z Ukrainą, no to faktycznie przy przewadze w powietrzu, przy przewadze militarnej, no to jest to oczywiście prawdopodobne, ale wtedy staje pytanie, co dalej, tak? No i co z tego, że ci żołnierze
No właśnie, i co dalej? I co wtedy zrobi Zachód, panie pośle?
Znaczy myślę, że Zachód będzie izolował Rosję w tych wymiarach, o których mówiłem, czyli systemy rozliczeń, systemy bankowe. Już Brytyjczycy zapowiedzieli, że praktycznie przyblokują wszelkie kapitały, które dzisiaj są ulokowane w Londynie. Bo moim zdaniem dzisiaj uderzenie w finanse Putina i jego akolitów będzie najbardziej skutecznym, najbardziej bolesnym faktem ze strony Zachodu. Nie wysłanie żołnierzy. Tym bardziej, że no też mamy to doświadczenie z Krymu, gdzie widać było, że armia wtedy ukraińska się praktycznie w ogóle nie broniła. Czy mówimy o Sewastopolu, czy mówimy o innych.
No tak, ale to była zupełnie inna armia i ona została zupełnie inaczej wcielona w formację już rosyjską.
To prawda. Dzisiaj jest 200 tysięcy.
Tam ich wzięto wtedy podwyżkami na przykład.
No, wieloma rzeczami, ale no mówię, nawet w tej flocie, znaczy tam w tych W Sewastopolu, z tego co wiem, to praktycznie przejęto statki bez jednego wystrzału, ukraińskie statki, które też tam były.
Tak jest.
Także dzisiaj na pewno jest inaczej, ale myślę, że Rosjanie zdają sobie sprawę, jaki ponoszą koszt choćby okupacji tych terenów przejętych kilka lat temu łącznie z Krymem. To są gigantyczne pieniądze, które dzisiaj Rosja musi tracić.
No tak, ale gdyby załóżmy nie zależało tak bardzo Putinowi na tym, żeby mieć jednak ten Krym, chociaż z punktu widzenia ekonomicznego to jest żaden interes, taka jest prawda, to na przykład nie budowałby połączenia stałego w formie mostu.
Jej się bardziej opłaca. Dokładnie.
Wybudowano ten most bardzo szybko, ten most funkcjonuje. Tam jest problem z wodą na Krymie.
Energią też to samo.
Hmm?
No, ale to wszystko, panie redaktorze, pokazuje jedną rzecz, że Rosjanie mają świadomość, że okupacja Ukrainy będzie kosztowała ich gigantyczne pieniądze, fizycznie pieniądze, czyli to będą kolejne rezerwy narodowe rosyjskie uwalniane tylko po to, żeby utrzymywać tę okupację. Ukraińcy to też jest naród bardzo dumny, dzielny. W związku z tym należałoby się spodziewać, że nawet jeżeli uda się tam w 2 dni dojść do Kijowa, to wielu tych żołnierzy, którzy gdzieś tam rozproszą się w trakcie walk, będą prowadzili wojnę partyzancką. To są znowu koszty. Koszty finansowe, koszty ludzkie. Myślę, że to jest wszystko, to oczywiście dla Putina może być takim uwolnieniem w dyskusjach o wewnętrznych problemach Rosji, problemach demograficznych, problemach w ogóle gospodarczych itd., itd.
Terytorialnych. Część terytorium przecież zajmowana jest przez Chińczyków.
Ale to myślę, że bardziej Putinowi, jeżeli na czymś zależy, to po pierwsze temu, żeby Zachód bezpowrotnie zrezygnował z ambicji przyłączenia Ukrainy do NATO czy do Unii Europejskiej.
Tutaj Zachód się stawia i mówi, że Ukraina jest samodzielnym, niezawisłym państwem i to ona ma prawo decydować o swojej przyszłości.
Tak. Absolutnie. I druga rzecz, która tak, tu się zgadzam z panem, no, że to są fakty. I jest druga rzecz, moim zdaniem oczekuje Putin takiego uległego wobec Rosji przywódcy, czy też grona elity politycznej, która będzie się po prostu nisko w pas kłaniała Rosjanom i spełniała wszystkie ich oczekiwania.
Czyli taka powtórka z Mińska w Kijowie, tak?
Tak jak to ma miejsce do Azji Centralnej. No, tylko wie pan, Mińsk to już od dawna jest tak naprawdę w pełnej strefie wpływów rosyjskich. Natomiast Ukraina na pewno nie. Myślę, że bardziej musimy to przyrównywać do tego, co się dzieje w krajach Azji Centralnej, czyli tych właśnie krajach też postsowieckich, w których właśnie są jacyś lokalni kacykowie, którzy wraz z rodzinami i swoim otoczeniem czerpią pożytki z bycia przy władzy, ale muszą się kłaniać nisko Putinowi i jakby reagować na wszystkie jego życzenia.
A nie obawia się pan takiego scenariusza, że Ukraina podzieli los Kazachstanu?
No więc właśnie, no więc myślę, że Putinowi o to chodzi. Tylko o ile o Kazachstan trudno się NATO i społeczności międzynarodowej upominać, o tyle Ukrainę, myślę, że może być też tak, że Joe Biden czy Macron zdają sobie sprawę, że jeżeli tu nie będą tak stanowczy, to właśnie Kazachstan, znaczy Ukraina stanie się kolejnym Kazachstanem w kategoriach relacji z Rosją. Więc o to walczę. Wiadomo, że kraje Zachodu traktują Ukrainę też jako taką przestrzeń do rozszerzania wpływów, czy to Unii Europejskiej, czy NATO, w sumie słusznie i też płyną jednak sygnały ze strony Ukrainy, przedstawicieli politycznych, że jest gotowa, chętna do tego, żeby zacieśniać tą współpracę.
Że Ukraina jednak chyba chce.
Myślę, że to też był błąd jednak ostatnich lat, gdzie Zachód się trochę krygował, żeby tak zacieśniać tą relację.
No nawet nie tyle, panie pośle, krygował, co czy Niderlandczycy dziś, wcześniej Holendrzy czy Francuzi mówili wprost, nie chcemy Ukrainy, bo przecież Ukraińcy zabiją nasz rynek rolno-spożywczy. Po prostu to były interesy.
No i przede wszystkim
Czy czyste, czy nieczyste, to już chyba bez znaczenia na dzisiejszą chwilę.
dzisiaj rynek ukraiński rolny nie jest niebezpieczny dla Europy. To myślę, że biorąc pod uwagę, jak wygląda rolnictwo na Ukrainie, nawet jeżeli mają świetne ziemię, to jakby intensywność tych upraw jest bardzo słaba. A biorąc pod uwagę...
No, to by się pan zaskoczył, proszę mi wierzyć. Paweł Poncyljusz, poseł Platformy, przepraszam, Koalicji Obywatelskiej, był państwa i moim gościem.
Dziękuję bardzo. Koalicja Obywatelska.
Dziękuję panu, dziękuję państwu. Do usłyszenia.